A ja miałem właśnie wywiad z nią. Ogólnie wydaje się to taka ogarniętą dziewczyną, która daje sobie radę w tym dziennikarskim świecie i jakby ta pozytywna energia, która z niej bije, też jej pomaga. Ja jej też zapytałem w tym wywiadzie, bo tak ja lubię zadawać pytania ludziom. Kurde, a trochę nie jest tak, że ty na przykład z premedytacją niektóre takie zdjęcia wrzucasz na swojego Instagrama rozlegniżowane, bo wiesz, że po prostu ludziom się podobasz i specjalnie też właśnie często się bardzo uśmiechasz, bo po prostu no, jest to urocze, no nie ukrywajmy, ludzie lubią zawiesić oko, więc czasami wiesz, trochę więcej pokażesz biustu, czasami pokażesz, nie wiem, jakąś pozycję na róże, a na wywiadzie się ładnie uśmiechniesz i masz świadomość tego, że to wpływa pozytywnie na odbiorcę. Czy nie robisz tego z premedytacją, jest to jakiś efekt uboczny no, po prostu twojej działalności. No i mi się osobiście wydaje, że, bo że nie zrozumieć, ona w inteligentny sposób wykorzystuje walory, które ma i często ludzie ją lubią, owszem, też za to, że zadaje fajne pytania, bo uważam, że jest dobrze przygotowana do wywiadów i fajnie wchodzi w rozmowę, moim zdaniem daje sobie fajnie radę, no ale też przez to, że tym takim urokiem swoim próbuje widza oczarować, nie? No to jest mądre wykorzystanie atutów, które sama wypracowałaś na siłowni na przykład, albo atutów, które dała ci natura w postaci ładnego uśmiechu.